Pytałem pana prezydenta też w poniedziałek, może udało się pozyskać pan Dwór Artusa, bo bardzo niepokojące informacje docierają do nas z Dworu Artusa. Już teraz 11 osób odchodzi z tego miejsca. Co tam się dzieje, państwa zdaniem?
Pytałem o to po wcześniejszym pytaniu ze strony pana redaktora. Otrzymałem informację, że 3 czy 4 osoby rzeczywiście postanowiły odejść. To nie jest nic, co byłoby niezwykłe, bo to się zdarza w instytucjach miejskich. Prawdopodobnie te osoby podjęły decyzję o podjęciu pracy w instytucji, którą kieruje wcześniejszy dyrektor, obecnie dyrektor Instytucji Kultury Samorządu Województwa. No, w tej chwili decyzję o rozstaniu z pracą w Dworze Artusa podjęła główna księgowa. Trwa intensywne poszukiwanie osoby na jej miejsce, natomiast osoby, które wcześniej odeszły, zostały zastąpione innymi osobami, które pozyskały osoby zarządzające tą instytucją kultury.
To już łącznie jest 10-11 osób, a nie 4-5.
Ja mam informację, o której powiedziałem, także przekazuję ją panu po wczorajszym.
A główna księgowa to jest jedyna, no bo taka instytucja musi rok zamknąć w styczniu, no to duży problem może być, tak?
Tak, główna księgowa jest jedyna.